Jak powinno wyglądać Twoje roztrenowanie? A czy Ty, biegaczu, robisz roztrenowanie? Czy jest ono w ogóle Tobie potrzebne? Roztrenowanie to taki okres czasu, kiedy odpuszczamy trochę bieganie. Jeśli biegasz powiedzmy cztery, pięć, sześć, siedem razy w tygodniu, to warto to zrobić raz w roku. Musisz zadbać o odpowiednią regenerację, odpoczynek od sportu, a także aspekt psychiczny, tak żeby wyjść z tej codziennej rutyny. Po to właśnie jest roztrenowanie. Odpoczywamy od biegania, ale zastępujemy powiedzmy te jednostki biegowe innymi jednostkami treningowymi. Możemy iść na spacer, możemy popływać, możemy także lekko pojeździć na rowerze. Czy warto to robić? Moim zdaniem jak najbardziej tak. Taki okres powinien trwać mniej więcej dwa do trzech tygodni. Chyba że trenujesz naprawdę ciężko, robisz pięć tysięcy kilometrów w ciągu roku, odpocznij dłużej, nawet trzy cztery tygodnie. Jestem ciekaw waszego zdania, dlatego